Oprowadzam po miejscach, które dla Polaków są ważne i staram się to zrobić w miarę interesujący sposób. Czy mi się udało? Nie wiem. W każdym razie jutro przystępuję do kolejnego kresowego przewodnika, który powinien się ukazać na jesieni. Zapominam o tym, że na Łotwie jest spora mniejszość polska, która do dzisiaj się zachowała, powiedzmy tak nieładnie. No powiem otwarcie, że takie miejsca jak Dyneburg czy Krasław robią wrażenie. A z drugiej strony Polacy na Białorusi to jest to zupełnie coś innego niż na Ukrainie. Zupełnie coś odmiennego. Ja staram się popularyzować historię od wielu lat. Mam wrażenie, że mam w tym pełne sukcesy. I mam nadzieję, że tak będzie dalej. Zawsze jest tłoczno, zawsze jest hałas, zawsze jest dużo czytelników. I tak niech będzie.